Wow, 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 znowu! Cholera! Te ciechany mi nie lubią coś. E, a więc witam w kolejnej piwnej recenzji. Eee... <laughs> Cholerka. E, tak, dzisiaj zajmiemy się piwkiem e, ponownie Ciechan. E, jeżeli dobrze pamiętam, to jest Ciechan mocny. E, albo mocne, zaraz wam powiem dokładnie. E, Ciechan mocny. E, e, chwilowo może tutaj zasięgnę pomocy, jakiejś pomocy. Pomocy, pomocy, może gąbka niech będzie. Tutaj zbiorę, bo mi się trochę rozlało. E, zajmiemy się tym piwkiem, ale także grą, e, grą Fez. E, gra Fez, która e, jest bardzo specyficzna. E, I jeżeli ktoś jest na bieżąco, to wie, że zebrała trochę e, nagród, e, bądź nominacji, zależy od tego, na co będziemy patrzyli. Ale zanim do tego, to piwko. Hmm. Ciechan mocny. siedem procent alkoholu. I nic ciekawego. Cena cztery pięćdziesiąt. Akurat cena była na butelce, więc e, pamiętam. Znaczy pamiętam, wiem. Hmm. Nic szczególnego. Bardzo podobne do poprzedniego piwa, czyli Ciechana Wybornego. Mhm. Nic szczególnego z zapachu. A ze smaku tak. Tylko znaczy ze smaku inne, bo e, no bo Ciechan mocny jest, ma więcej, więcej alkoholu, więc te piwa z reguły e, są słodsze. E, mocniejsze piwa są słodsze i to rzeczywiście jest słodsze. E, I wydaje mi się tak samo gorzkie jak okoci, e, Ciechan Wyborny, albo nawet nieco mniej.
Mhm. Jakby nieco mniej gorzki był. Bardzo, bardzo dobrze wchodzi. Bo niektóre piwa mocne, niektóre piwa mocne słabo wchodzą. Natomiast to nieźle. Naprawdę nieźle. siedem procent. No to jak już skończę recenzję, już będzie wesoło. E, dobra. Mm. A więc co, Fez. Aktualnie gra mi zajęła dziewięć godzin. Z tym, że ten czas podlicza też chwilę po zakończeniu gry. Także samo pierwsze przejście, myślę, że około ośmiu godzin, siedmiu, zależy od tego, kto jak będzie grał. Ale dokładnie o tym może pod koniec. Graficznie nie jest może rewelacyjnie, ale bardzo ciekawie moim zdaniem. Warto zaznaczyć, że to nie jest, bo tak się może wydawać, to nie jest gra, to jest fajny moment. Taki restart jakby kompa. To nie jest gra, która podlega tylko i wyłącznie temu, że jest pikseloza, że jest tam wiązanie na przykład do, jak to Wązaj powiedział dobrze, bo ostatnio widziałem jego recenzję, znaczy let's play, gra dla nerdów. To nie, to nie jest coś takiego. To jest gra dla wszystkich, natomiast poprzez ten specyficzny wygląd, który akurat w tym wypadku i temu, co jest pod, czemu podporządkowana jest ta gra, bardzo pasuje. E, Także graficznie jest całkiem nieźle, ciekawie. E, Natomiast warto zaznaczyć, że niektóre lokacje e, poprzez tą swoją taką właśnie pikselozę nabierają fajnej głębi. E, Może nie jest tego dużo, ale naprawdę jest nieźle. E, Jak zapewne już zwróciliście uwagę i może będzie to widać później, gra jest bardzo kolorowa i to na plus. Co się bardzo przyjemnie gra. Oczywiście problemem może być, ja, chwil, ja na początku tak miałem, że ona troszkę na początku kłuje i tak nasze oczy, że tak powiem, nie są przyzwyczajone do tego rodzaju grafiki. Natomiast później, jeżeli już się przyzwyczajimy do tego, to to naprawdę bardzo ładnie wygląda. I ta kolorowość właśnie tutaj daje dużo, dużo fajnych efektów. W grze pojawia się trochę nawiązań właśnie na przykład do, do starych gier, do, do funkcjonowania samych komputerów, czyli to na przykład to menu ładowania e, systemu, czy BIOSu. E, także jest sporo tagów, e, sporo takich nawiązań i to bardzo fajnie się odbiera. E, muzyczka Może akurat ta, która będzie tutaj lecieć, bo, bo włączyłem po prostu pierwszy lepszą playlistę e, i nie wiem, czy akurat będzie dobrana, tak, że tak powiem, dobrze. E, natomiast ja ogólnie jak postrzegam muzyczkę w grze, to jest bardzo przyjemna. Bardzo przyjemna, pasująca do wszystkiego. E, może, może nie aż tak, żeby ją wziąć i słuchać poza grą. E, natomiast e, po przejściu gry ona może budzić fajne e, takie skojarzenia, przypomnienia. E, to może być naprawdę dobre, bo pasuje. Pasuje jak ulał. Mm. Najważniejszym elementem gry jest zabawa właśnie perspektywą. E, tak jak tutaj e, będziemy mogli zauważyć, możemy obracać e, planszę e, i, i w zależności od tego, jak te, te wszystkie elementy są ustawione, w to dane miejsce możemy dojść lub nie. I to jest, myślę, że maksymalne wykorzystanie tego elementu. I to i, i do samego końca to się nie nudzi moim zdaniem. Później już do tego jesteśmy przyzwyczajeni, dochodzą inne elementy, jest naprawdę, mm, naprawdę, naprawdę porządnie to wykonane. I teraz tak. Dla mnie największy plus tej gry, jednak dla części, myślę, młodych i porywnych graczy, którzy nie chcą w żaden możliwy sposób wysilać swojego mózgu, to może być błąd. Natomiast w grze jest dużo zagadek. I to zagadek niełatwych, bo nie ma, bo, bo podpowiedzi do nich nawet są specyficzne, bardziej w sposób nawet a może, może za, no dobra. Podpowiedzi do tych zagadek, które są trudne, są tak jakby rebusami. Czyli czymś, co, co mamy tak jakby obrazkowo przedstawiane, nie mamy żadnych słów, możemy się domyślać czegoś, rozwiązywać. Nie zawsze może się nam to udać, musimy, musimy wtedy gdzieś indziej coś zdobyć, na podstawie doświadczeń się uczyć. Jest mega. Pod względem zagadek to jest gra, którą dawno tak nie grałem. Co prawda, e, może to dlatego, że trochę unikam tych gier i nie gram na przykład w przygodówki bardzo, e, gdzie przygodówka z reguły coś takiego powinno być, e, bądź jakieś gry logiczne, ale, ale tutaj dawno coś takiego nie grałem i bardzo przyjemnie się w to gra. Hmm. Gra na przykład ma e, swój alfabet. Zupełnie inny od tego, co byśmy podejmowali, znaczy co, co byśmy o co byśmy ją podejrzewali, bądź co byśmy o niej nie myśleli i to e, takiego alfabetu nie spotkacie nigdzie. Jest on chyba specjalnie wymyślony, na, znaczy no, chyba, na pewno specjalnie wymyślony na potrzeby tej gry e, i musimy go sami odkryć, jeżeli chcemy. Znaczy jest to taka możliwość, e, oczywiście dla, dla tych, którzy nie chcą, to, to, to na Wikipedii e, możemy to wszystko e, znaleźć. Mm.
Wydaje mi się też, że, że jest e, oddzielne określenia dla, dla cyfr, e, ale znaczy, to, to wszystko nie jest potwierdzone, bo jeszcze tego nie rozgryzłem. Natomiast wydaje mi się, że też są inne cyfry inaczej zapisywane. Mm, bo żadna cyfra się nie pojawiła praktycznie przez całą grę, a moim zdaniem powinna. I to jest trochę nawiązań do samej, do samej, do samych liczb. Mm. Z takich małych elementów, które, które potrafią pokazać, że gra jest inna, że do niej podejście było inne, że same, że dużo rozwiązań jest tak jakby od nowa wymyślanych. Jest na przykład mapa. Mapa, która na początku na początku w ogóle nieintuicyjna dla mnie była. Natomiast kiedy to się zrozumie i przetestuje się różne możliwości, to jak to funkcjonuje, jest całkiem nieźle. Ma, ma dobre zastosowanie to takie dodatkowe, które pokazuje nam, w, i, i to jest dobrze, że to zrobili, bo bez tego to, to gra jeszcze, by, jeszcze, jeszcze wyżej by poszła z poziomem swojej, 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 swoim poziomem trudności. A mianowicie ma coś takiego, że pokazuje nam, czy daną planszę ukończyliśmy, czy nie. Czy w niej jeszcze mamy coś do zrobienia, czy nie, a czy może jest po co się wracać, czy może jest jakiś teleport, czy coś takiego. To jest dobre, to jest dobre. W grze mamy takie nowatorskie trochę podejście do wykorzysta- wykorzystania elementów, które nie zawsze są w grze wykorzystywane. I teraz mi się przypomniał przykład, na przykład Metal Gear Solid trzy na pewno to miał. Nie pamiętam, czy czwórka miała taki element. Pewnie miała, ale z trójki bardziej to zapamiętałem. Takie elementy bardzo proste, o których e, twórcy zapominają, nie wiedzą, nie chcą ich w ogóle wykorzystywać. E, Metal Gear Solid e, trój to taki, taki sztandarowy przykład, który z reguły jest przytaczany, a gdybyście nie słyszeli, to przytoczę go jeszcze raz. Chodzi na przykład, że w pewnym momencie musimy przełączyć pada, bo na PlayStation dwa jeszcze pady były podłączone normalnie kablem, więc pada musimy przełączyć z jednego gniazdka do drugiego i wtedy gra nam pozwala dalej, e, dalej e, grać. I to jest bardzo fajny patent. I tutaj są na przykład takie patenty właśnie, e, że na przykład mamy zagadkę polegającą na wibracji pada. Mamy zagadkę polegającą na odczytywaniu e, kodów Q R. E, Q R.
Nie wiem, czy wiecie, co to są kody Q R. Na przykład na przystankach macie takie kody z takich kwadracików, taki obrazek, który nic, z którego nic nie można odczytać, natomiast za pomocą zdjęcia bądź aplikacji w telefonie możemy to jakoś tam odczytać za pomocą programu. I tutaj właśnie w tej grze takie kody są i one nam pomagają rozwiązać zagadki. Na przykład zabawa światłem, że czasami jak jest oświetlone bądź nie, to coś widzimy innego, bądź na przykład określonym ułożeniem planszy możemy też spowodować, że będziemy mogli gdzieś dojść w tym wypadku, a na przykład jeżeli planszę obrócimy o te dziewięćdziesiąt stopni, to już wtedy nie pójdziemy w to miejsce, bo tego elementu, no nie będę więcej mówił może, bo to wszystko się bardzo fajnie samemu odkrywa. Także co? Początkowo e, gra jest ciekawa, dlatego że, że odkrywamy to, natomiast może strasznie mylić ten jej wygląd, e, to, że nie wszystko wiemy i na początku to, to, to jest tak w miarę łatwe. Natomiast może przyjść taki moment, że trochę się znudzimy, ale może, może za chwilkę o tym jeszcze powiem. Eee, takie gry, w których było włożone masę pracy i takiego zaangażowania fanu, bo ta gra jest stworzona przez garstkę osób. Właściwie to jest tam jeden, jeden główny projektant i tam e, pewna ekipa pomagająca mu, czy tam pracownicy jego, nie wiem jak to dokładnie, nie zagłębiałem się w ten, w ten temat. Natomiast e, jest tutaj dużo takich elementów bardzo małych, które nadają klimatu i takiego, takiej dodatkowej głębi. Czyli na przykład mamy sobie na planszy jakieś drzwi. Jeżeli podejdziemy do tych drzwi, to e, są różne typy drzwi. Natomiast w większej, większości ilości typów, zawsze jak wchodzimy w te drzwi, na tle planszy, tak jakby na horyzoncie, widzimy e, zarysy miejsca, do którego pójdziemy. Więc jeżeli, załóżmy, e, gralibyśmy już w tą grę, to możemy się domyślić, do jakiego miejsca idziemy, e, jak ono wygląda. Jest też taki drugi element, który też o tym mówi, e, ale, ale takich dużo takich małych, fajnych mm, wstawek. <clears throat> No i na koniec. Na koniec, koniec. Na koniec, koniec są dwa zakończenia. Tak mi się wydaje. Na pewno jedno. Jedno e, No, na razie trochę, troszkę poczytałem o tej grze po samym przejściu i w trakcie. Okazało się, że gra raczej za pierwszym, za pierwszym przejściem jej nie przejdziemy całej na sto procent. Dlatego musimy przejść drugi raz. Natomiast za drugim razem nie musimy robić wszystkiego od zera. E, możemy zacząć już z, z tym dobytkiem, który mamy. E, I przy drugim przejściu nie jest tak, że tylko za pomocą... Bo czasami bywa tak w grach, że e, załóżmy w połowie gry otrzymujemy jakąś umiejętność, która pozwala nam na przykład, jeżeli będziemy jeszcze raz przechodzili, dotrzeć w jakieś niedostępne wcześniej miejsca. Natomiast tutaj jest tak, że po przejściu gry w ogóle ta nowa, nowa gra jest inna. Może nie zupełnie, ale jest inna. I to też daje nam nowe możliwości. I to jest bardzo, bardzo ciekawy pomysł. Tak w zasadzie to słodzę tej grze. Ale jest też tam trochę niedoróbek. Na przykład e, pierwszy problem, jedyny w zasadzie taki bardzo ważny, który miałem, e, to system zapisu. Otóż po pierwszym bodajże pół godziny minęło, odkąd zacząłem, włączyłem grę, e, także dobrze, że na szczęście to całe na początku było, e, to mm, gra mi się zapisała w jakimś dziwnym momencie. W momencie, kiedy spadałem, bądź e, coś takiego było, że za każdym razem, kiedy się odradzałem, zaraz znowu wpadałem w to samo miejsce, w taką czarną dziurę. I to się zapętlało i nic nie mogłem zrobić. Cały czas ginął ten mój ludzik. Nie mogłem się w żadną stronę ruszyć. E, także trochę szkoda. Ten coś system zapisu mógłby być nieco lepiej zrobiony. Skoro mi się to zdarzyło, myślę, że komuś też się może to zdarzyć. E, I wtedy musiałem grę zacząć w ogóle od nowa. Także szkoda. Mogliby nawet spróbować dać więcej niż jeden punkt zapisu. To też by jakiś, jakiś, jakiś sposób rozwiązywało to. A tak to mamy tylko jeden punkt zapisu i lipa. Hmm. Gra może znudzić. Może znudzić i jestem w stanie sobie wyobrazić z łatwością osoby, które odpalą ją i do niej nie wrócą. Eee, dlatego, że po pierwsze mam jedną taką osobę na, w, znajomych, która zaczęła w, w Feza i nie skończyła. E, Po drugie, sam troszkę e, tak od niechcenia zacząłem drugi e, kontynuować, bo jak pierwszy raz włączałem, to tak rzeczywiście z myślą o nim i myślałem sobie, że zacznę, zobaczę o nim, tak wszyscy mówią. E, natomiast e, zagrałem tak na chwilkę i zagrałem coś innego i trochę o nim zapomniałem. Natomiast e, Nie będę może zwiędał się dlaczego, ale wróciłem do niego. I, i jestem w stanie wyobrazić sobie osoby, które się znudzą, które nie będą chciały, zrażą się, może nie zobaczą tego, bo naprawdę może, może dojść do takiego momentu, że, że ta gra jeszcze nie wejdzie na ten wyższy szczebel zaciekawienia tej relacji i, i, i będziemy musieli się zmuszać tak jakby do grania. Natomiast po, po osiągnięciu pewnego progu mm, to myślę, że wiele osób będzie chciało zobaczyć w pełni, odkryć wszystkie zagadki, bo, bo daje to masę satysfakcji. I na niekorzyść jest też to, nie wiem, nie wiem jak za bardzo, jak to można by było poprawić. To by, to by też szło trochę w ułatwienie rozgrywki i, i o ile na przykład w Dead Rising trudność była, była moim zdaniem trochę wyśrubowana sztucznie i nie domagała, o tyle tutaj trudność to jest e, trochę cecha gry. Myślę, znaczy myślę, że grę chyba da się przejść jakimś tam mniejszym nakładem sił, e, ale, ale żeby ją naprawdę przejść tak w satysfakcjonujący sposób, to trzeba trochę wysilić mózgownicę. Mm. I trochę szkoda, że to jest tylko na Xboxa ta gra. Ale, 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 ale są takie momenty, że naprawdę można się zamotać. Zamotać, nie wiedzieć gdzie pójść, gdzie pójść, e, że jeżeli jeszcze nie będziemy na przykład rozumieli mapy, możemy gdzieś, gdzieś dostać się w jakieś miejsce, wrócić i nie, nie wiem co dalej zrobić. E, Wtedy ta mapa może rzeczywiście po, e, pomóc. E, Także tutaj coś jeszcze mogliby pomyśleć w tym temacie. Natomiast jeżeli, jeżeli dla osób, które się nie zgubią, nie będą miały na przykład problemów z tym, że się zniechęcą, to ta gra daje masę frajdy. I nie wiem, czy, czy tak się stanie. Bo ja czasami mówię niektóre rzeczy i niektóre się nie sprawdzają. Jak na przykład w zasadzie nie powinienem się do tego przyznawać, ale, ale bo, bo sami o tym nie wspominacie. Tak to już zostało zapomniane i tylko, tak powiem, to, że powiem, może działać na mój niekorzyść. Natomiast mówiłem pewnego czasu, że będę robił koopa na cztery osoby do Borderlands dwa. Natomiast jakoś w najbliższym czasie nie mam ochoty do nich wracać. E, ogólnie ja bardzo dobrze oceniam tą grę e, i jeżeli miałbym wracać do którejś gry e, w kolejności, to, to pewnie właśnie byłby, byłby to Borderlands, e, bo chyba wszystko, co miałem zaliczyć, po drugi raz zaliczyłem. Max Payne'a zaliczyłem, Gears of War... Nie, Max Payne'a jeszcze trójkę chciałbym zaliczyć, jeżeli miałbym drugi raz, to Max Payne'a trójkę jeszcze raz bym chętnie zaliczył, no a później właśnie Borderlands, bo naprawdę fajnie się gra. Ale wracając już do tego, czym się zajmujemy, to tutaj, tutaj mam, mam zamiar Przejść grę drugi raz, zobaczyć to właściwe zakończenie. Jeżeli jest, jeżeli się ona się będzie różnić, mam nadzieję, że się będzie różnić, jak, jak skompletuję to, bo chodzi o to, że w trakcie gry zbieramy takie właśnie żółte kwadraciki. Te małe kwadraciki składają się w takie większe. Z kolei ten większy powstał, te, te większe powstały dlatego, że się jeden duży rozpadł, co jest na początku w ogóle całego mojego filmiku. Taka sytuacja pokazana. No i, i możemy zebrać wszystkie. Dodatkowo do, do tych wszystkich żółtych kwadracików, znaczy jak to się nazywa, sześcian. Do tych wszystkich żółtych sześcianów e, mamy dorzucone jeszcze antysześciany, tak jakby, czyli przeciwmaterię, antymaterię. Mm. I to też musimy znaleźć. I wtedy jak zapełnimy to, to ten, ten cały sześcian duży, który się rozpadł, to mam nadzieję, że będzie jakieś inne zakończenie. E, I mam nadzieję, że to zrobię. Ma, chciałbym też bardzo poznać sam ten alfabet. I to jest właśnie najlepsze, że, że ja przynajmniej tak mam. I to jest chyba jedyna gra, która mnie tak złapała, że chcę maks- autentycznie ją wymaksować, chcę ją poznać w całości i to może być pierwsza gra, gdzie będę, zdobędę maksimum achievementów. Nie ze względu na same achievementy, czy achievementy chyba się mówią, nie? Nie ze względu na same achievementy, tylko ze względu na to, że chciałbym tą grę całą poznać. I tyle. Natomiast piwo bardzo przyjemne i łagodne, znaczy bardzo przyjemne i bardzo fajnie wchodzi. Dla tych, którzy nie lubią jakichś bardzo charakterystycznych, mocnych smaków, bardzo gorzkich piw, to będzie bardzo dobre, mocne. Ja już czuję taki się bardziej wesoły. Może dużo nie wypiłem, ale, ale wcześniej już jedno piwko zaliczyłem. Niestety nie mogę się trzymać tej zasady, o której ktoś kiedyś prosił w komentarzu, żebym przed recenzją nie pił piwa. No nie da się, no. Eee, <laughs> także tyle, no. Ja piwko, e, ocena. Wydaje mi się lepsze od tego e, Ciechana wybornego, więc dam mu cztery na cztery. Ciechan mocne, naprawdę smaczne e, i myślę... A ile kosztuje? cztery pięćdziesiąt. Oj, drogo. Gdyby... Na pewno gdyby ta złotówka taniej było, to byłoby chyba pierwszym piwem i zawsze bym je kupował. Natomiast ze względu na tą cenę nie będzie tak często, ale będę je bardzo dobrze wspominał. Także cztery na cztery. A gra? No niestety kontynuuje tradycję tego, że gry dostają tą samą cenę co piwo. E, czyli też cztery na cztery. Mm, bo, bo ma coś w sobie. E, z tym, że Jest na tyle charakterystyczne, tak że jak mówiłem, że może od niektórych od siebie odrzucić. E, ale zmuście się. Jeżeli macie tę grę, to zmuście się do powrotu. Warto, bo, bo potrafi dać naprawdę masę frajdy. E, I co? I tyle. Na tym zakończmy recenzję, czyli cztery na cztery razy dwa. Ale nie będę kończył filmiku. E, także ci, którzy, których zachęciłem do, do gry, e, niech już kończą. A ja teraz powiem dla tych, którzy na przykład nie zachęciłem do gry e, i na przykład nie zamierzają zagrać w Feza. Taka mała ciekawostka. Ale zaznaczam tutaj spoiler. Także macie jeszcze te dziesięć sekund, żeby wyłączyć recenzję, a ja zabieram się za to, żeby powiedzieć coś innego ciekawego. Nie wiem, czy to będzie widać. Pokażę Wam e, moje notatki. Bo zacząłem robić do gry notatki. Tak to mniej więcej wygląda w programie Penultimate e, na iPadzie. I teraz tak. Tutaj te trzy pierwsze małe obrazki przedstawiają, tak mi się wydaje, rozpiskę, takie jakby rebusy odnośnie odnośnie liczb. I na przykład ja pierwszy, pierwszy z nich, ten, ten tutaj, od tej strony, zaraz, bo nie mogę się połapać, ten tutaj, moim zdaniem przedstawia kostkę i są, na początku myślałem, że są oznaczenia od jeden do sześciu, natomiast chyba nie są. Drugi, już nie pamiętam co to jest, to jest, aha, chyba jakiś mno, wynik mnożenia i ten, ten kwadracik na samym dole w, oznacza, tak mi się wydaje, sześćdziesiąt cztery. Natomiast trzeci, ten tutaj, jeżeli dobrze odczytuję go, to to jest jeden, dwa, cztery i szesnaście. Oznaczenia takich liczb. Natomiast nie jestem pewien. Z kolei na przykład ten na samym boku po lewej, ten zielony, to jest już po przejściu gry. Wcześniej nie możemy tego zobaczyć, tylko dopiero po przejściu możecie zobaczyć taki obrazek. Może nie będę wyjaśniał, on powinien dużo powiedzieć e, temu, kto to ogląda, a jeżeli nie, nie mówi wam wiele, to nawet lepiej. E, pod tymi dwoma e, są takie dwa takie jakby sznurki, e, sznurki e, klocków Tetrisa. I one też e, nie można, przynajmniej ciężko było zobaczyć je i tak, tak dokładnie z-, zobaczyć ich kolejność, e, bo były niedostępne, zasłaniał je tron. E, takie dwa trony, dwa takie miejsca znalazłem.
Co jeszcze? Tu na samym dole, na przykład po prawej, mam e, zapisane Q R kod, to ten, o którym Wam mówiłem. E, Po jego wpis-, e, znalezieniu w komórce pokazywało się właśnie e, oznaczenie, że na przykład muszę e, obrócić dwa razy w prawo, raz w lewo, znowu w prawo e, padem, obracanie tego całego planszy, wtedy odblokowywałem coś. E, Także jest tego masę. Masa i to jest tylko część, którą po ponownym rozpoczęciu gry zacząłem zapisywać, e, bo wcześniej nie zapisywałem takich rzeczy i zamierzam właśnie zrobić sobie wszystkie, wszystkie miejsca, które mogłyby mi wskazywać jakieś rozwiązania i prowadzić do jakiejś ogólnej rozwiązania tej całej zagadki tego alfabetu e, i, i zrozumieć fabułę na sto procent. Ja zamierzam to odnaleźć. Mam nadzieję, że będzie warta gra tego. Natomiast na razie czuję, że jest warta, natomiast może się okazać, że wszystko będzie strasznie płytkie i bezsensowne. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Dobra, to koniec. Trzymajcie się, na razie i biorę się za coś produktywnego, czyli za rozwiązanie zagadek.